Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej energetyce dnia. Magdalena Rutkowska-Odero i 6.04.2019 rok, sobota. Proszę Państwa, dzisiaj do godziny 10:52 możemy kończyć wyklejać naszą mapę marzeń, inaczej zwaną mapą skarbów. Jeżeli ktoś teraz dopiero się dowiedział, że dzisiaj się robi, w zasadzie wczoraj powinno od godziny 10:52 robić mapę marzeń, mapę skarbów, to proszę Państwa, no to jeżeli dzisiaj się dowiedział, to sugeruję, niech znajdzie filmik na moim kanale, który mówi właśnie o mapie marzeń i jak najszybciej go obejrzy, jak najszybciej zacznie robić kolaż swojego życia, a przynajmniej w tej dobie okołonowiowej, która trwa dzisiaj do godziny 10, w zasadzie 51, to właśnie przynajmniej niech rozpocznie, niech weźmie kartkę i na przykład naklei siebie na tej kartce. A jak nie, to chociażby napiszę ja, żeby zainicjować tą mapę marzeń, żeby rozpocząć w tym czasie, kiedy ona powinna być rozpoczęta. Ale proszę Państwa, jeżeli byśmy zapomnieli o mapie marzeń, bo nie każdy robi mapę marzeń i nie chciałabym być monotematyczna, to proszę Państwa, dzisiaj jesteśmy pod wpływem czwórki, czwórki z całości, czyli proszę Państwa, bardzo dobry czas do wzięcia się do pracy. Do wzięcia się do pracy w zasadzie bym powiedziała każdej. Jeżeli mamy jakieś zaległości w domu, pranie, sprzątanie, gotowanie, nawet gotowanie na cały tydzień, zamrożenie albo porobienie tego jedzenia w słoiki, to dzisiaj jest bardzo dobry dzień. Nasz smak będzie wyrazisty, nasz gust wyrazisty, nasz artyzm wyrazisty, więc nawet ładnie te będziemy koszule prasować. Proszę Państwa, dlatego że szóstka z dnia, a to co ugotujemy, przyrządzimy, będzie wspaniale smakowało. Więc proszę Państwa, dzisiaj róbmy te rzeczy, które musimy zrobić, które się nagromadziły i proszę Państwa, naprawdę myślę, że powinniśmy je zrobić bardzo szybko. Mało tego, przy szóstce z dnia dobrze by było również osoby ukochane, członków rodziny zaprosić właśnie do tej pracy, żeby nam pomogli, tak? A przynajmniej przy nas postali i dotrzymali nam towarzystwa, jeżeli mają dwie lewe ręce do pracy. I proszę Państwa, bardzo efektywny czas do działań to jest od godziny rano, od godziny 6 do godziny 12 i później od 18 do godziny 24, aczkolwiek wieczorem może być taka chęć spotkania się z przyjaciółmi i czy warto, proszę Państwa, warto oczywiście z przyjaciółmi się spotykać, a jeżeli to spotkania miałyby być nie tylko towarzyskie, ale również zawodowe, to też jest do tego dobry czas. Z takich rzeczy na minus trochę możemy mieć mało czasu na miłość, na przytulanie, bo po prostu będzie mnóstwo rzeczy do wykonania, ale z taką radością i z takim poczuciem wow, ale dużo rzeczy zrobiliśmy, będziemy je wykonywać. I proszę Państwa, przy czwórce I po nowiu księżyca przy szóstce z dnia, to proszę Państwa już bardzo ważna rzecz jest, jeżeli ktoś ma ogródek, to niech robi prace porządkowe w ogródku, niech się zajmie roślinami. Jeżeli ktoś nie ma ogródka, to niech się na parapetowym ogródku zajmie tymi wszystkimi rzeczami. Dzień do tego na pewno sprzyja. I proszę Państwa, przesłanie, jedno słowo, nad którym dzisiaj powinniśmy pomyśleć, przepracować w dniu dzisiejszym, to jest, proszę Państwa, odpowiedzialność, czyli ten aniołek, anioł odpowiedzialności mówi, żebyśmy po prostu byli odpowiedzialni w swoim życiu, czyli odpowiedzialni za to, co robimy, za to, co mówimy. I proszę Państwa, no, tak siebie i innych odpowiedzialnie traktowali. I proszę Państwa, przesłanie, afirmacja na dzisiejszy piękny dzień. Afirmacja, wszystkie moje marzenia spełniają się. Więc proszę Państwa, jeszcze raz dzwoneczek, dzień, dzień, dzień. Jeżeli jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś mapy marzeń, to teraz właśnie jest na to właściwy czas. Teraz właśnie możesz ją zrobić. Dlaczego? Żeby wszystkie Twoje marzenia się spełniły. Do zobaczenia jutro, kochani. Dziękuję.